Cześć, zrobiłem dzisiaj super akcję. Po prostu wow. I Mortis mnie podjeżdża, ja go dedłem. Podjeżdża mnie ten Brock, ale też dedłem. Poka- w ogóle wam to pokażę, jak ja to zrobiłem. On mnie tak sobie tu obijał. Obijał, obijał, obijał. Raz mnie walnął. W sumie dwa razy. Ale to nieważne. Dobra. Ja nie zdążyłem uciec. O, zobaczcie. Dedłem go i miałem dziesięć H P. dziesięć H P. Ale tutaj ten mnie powalił, więc koniec. O, poczekajcie. Jakby ktoś nie zauważył, mam Star Powera do Barleya. No, więc ja już kończę. Cześć!